Dzień dobry, cześć! Ja jestem Sharkens, a to 32 odcinek Warlords Battlecry 2, Bitwa o Etherię. Dzisiaj podbijamy Gharedlun. Krążą opowieści, że wody Gharedlun mają moc przedłużania życia. Spodziewaj się samobójczego oporu. Naprzód! Nie mamy świty, mamy samych wydyganych. Także ruszamy!
Niech pomyślę.
Mapa wygląda na oryginalną? 1 na 1? Okej. Wchodzę w to. Dawno nie było, ale oczywiście ekonomia. Ekonomia, odkrycie mapy i dojeżdżamy ich.
Jest tak, jak ma być. Niebezpieczeństwo.
I ta epicka melodia.
Chrońcie nasze domy.
Mają wampira, mają wampira.
Jest tak, jak ma być. Niech pomyślę. Wiem.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Od razu drzewo.
Niebezpieczeństwo.
I chcemy tych z dzidą.
Ratujcie las.
Oby nie był wojownikiem. Okej, zakolejkowani wszędzie?
Jest tak, jak ma być.
Tak.
Niebezpieczeństwo. Niech pomyślę. Idźcie już. Wiem.
Masz nową budowlę do
Potrzebujemy cienia.
Valorum Idźcie już.
dyspozycji.
Ciemnością. W ciemnościach oczekuję.
Niebezpieczeństwo. Idźcie już.
Wow!
Niech tak będzie.
Iluzjonista! Nie, nekromanta.
Idźcie już.
Ale mi przywalił. To jeszcze jedno wejście i po wszystkim.
W ciemnościach oczekuję.
Niech pomyślę.
A my się szybko spotkamy, coś czuję.
Wiem.
Chodźcie, wydygańcy. Na górkę. A ty? Wow!
Idźcie już.
Wow, wow, wow.
W ciemnościach oczekuję.
Niech pomyślę.
Okej.
Wiem.
Chodźcie na górę. A ty bądź statyczna i się schowaj, bo cię zabiją.
Niebezpieczeństwo. Badania zakończone.
Życie za tę ziemię.
Niech pomyślę.
Kolorum Interru.
Wiem.
On zdechnie i to szybko.
Bronię tej ziemi. Las prowadzi mą włócznię.
Okej.
Ratujcie las.
Las prowadzi mą włócznię. Las prowadzi mą włócznię.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Łucznicy, dobrze. Przecież tutaj są hordy nieumarłych, ale to nic.
Prowadzi mą włócznię. Las prowadzi mą włócznię.
Potrzebujesz więcej kryształu.
Las prowadzi mą włócznię. Las prowadzi mą włócznię. Swój czy wróg? Tak, panie. Tak, panie.
Chrońcie nasze domy.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Chrońcie nasze domy.
Prowadzi mą włócznię.
Argos.
Biała Rada chce ci pomóc.
Badania zakończone.
O co mnie prosisz? Zrozumiałem.
Biała Rada.
Niech pomyślę. Idźcie już.
Chcę ci pomóc. Ja ci zabiorę to.
Las prowadzi mą włócznię. Las prowadzi mą włócznię.
Bohater nieprzyjaciela został
Niebezpieczeństwo.
Pięknie, wydygańcy.
zabity.
Prowadzi mą włócznię.
Nie potrzebujemy super świty.
Niech tak będzie.
Jak ma być? Twoje budowle
Wiem.
Wystarczą nam wydygańce.
zostały zaatakowane.
Niebezpieczeństwo. Idźcie już. Idźcie już. Idźcie już. Wiem.
Las prowadzi mą włócznię.
Idźcie już.
Las prowadzi mą włócznię. Panie, byłbym za pokojowym rozwiązaniem.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Panie, zrozumiałem. Las prowadzi mą włócznię.
Niebezpieczeństwo.
Las prowadzi mą włócznię. Swój czy wróg? Panie.
Idźcie już.
Stąpajcie miękko.
Masz zbyt wielu ludzi.
T4.
Panie, panie,
Niech pomyślę. Tak postanowiono.
Transformacja!
Wspaniała wojna.
Chcesz odpoczynku?
O tak.
Niech pomyślę.
O tak.
Wiem. Idźcie już, idźcie już.
Masz zbyt wielu ludzi. Masz nowe jednostki do dyspozycji.
O tak.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Uważaj.
O co mnie prosisz?
Wspaniała wojna, wspaniała wojna. O tak.
Jest tak, jak ma być.
Uważaj.
Masz zbyt wielu ludzi.
Rada Druidów przesyła pozdrowienia.
Niech pomyślę.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Idźcie już. Ratujcie las. Tak postanowiono. Niech pomyślę.
Zbudujmy tu mur.
Tak postanowiono.
Las,
Masz zbyt wielu ludzi.
Ratujcie las. Idźcie już.
W sumie za nisko. Wyżej. W tym miejscu.
Niech tak będzie. Niech pomyślę.
Idź to zajmij. Dobra, buduj.
Uważaj. Zabić wszystkich.
Co tu jest za wieża? Też nie umarli, coś budują.
Jak mogę ci pomóc?
To nie ma mgły wojny ogólnie. Wow! Piekielne świątynie, jedna obok drugiej. Fajnie.
Masz zbyt wielu ludzi.
Wspaniała wojna. O tak. Uważaj. Nie pożałujesz. Jestem grabieżcą. Zabić wszystkich.
Niebezpieczeństwo.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Masz zbyt wielu ludzi.
Jestem grabieżcą. Wspaniała wojna. Wspaniała wojna. Zabić wszystkich.
Panie?
Wspaniała wojna.
Okej. Czemu się tu budują?
Niech pomyślę.
Wyjazd stąd.
Niech tak będzie.
Ja was tu nie chcę.
Wiem.
Panie?
Ratujcie las.
Uważaj.
Badania zakończone.
Jest tak, jak ma być. Niech pomyślę. Tak postanowiono. Idźcie już. Arbostorano. Wiem.
Twój bohater został zaatakowany.
Umiem tylko zabijać.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Nie mam runy do entów?
Niech pomyślę.
Masz zbyt wielu ludzi.
Ciekawe.
Ratujcie las.
Las, las, prowadzi mą włócznię.
W ogóle nie mam kamienia w ogóle w tej rundzie?
Twoje budowle zostały zaatakowane.
No nie mam.
Niebezpieczeństwo.
Mam.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Coś mało zasobów idzie.
Masz zbyt wielu ludzi.
No trudno.
Niebezpieczeństwo. Jest tak, jak ma być. Niech tak będzie.
Trzeba było wypełniać zombimi.
Idźcie już. Idźcie już.
Uważaj.
Chodź, przyjacielu.
O tak.
Oddam życie za tę ziemię.
Badania zakończone. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Ach, ten iluzjonista pozwala się opierdzielać.
Ratujcie las.
Nie budujcie się w tą stronę, co wy.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jak mogę ci
Oczywiście.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Do widzenia. Nie zgadzam się i koniec.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Tak. To zatańczy z chochlikiem, wiemy to.
Masz zbyt wielu ludzi. Masz zbyt wielu ludzi.
Las prowadzi mą włócznię.
Chrońcie nasze domy.
Las prowadzi mą włócznię.
Masz zbyt wielu ludzi.
Wspaniała wojna. Jestem grabieżcą. Zabić wszystkich.
Czemu oni się budują tak wysoko u mnie, próbują?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mam za mało drzew.
Masz zbyt wielu ludzi.
Niebezpieczeństwo. Idźcie już. Niebezpieczeństwo.
Las prowadzi mą włócznię.
Masz zbyt wielu badania zakończone. Masz zbyt wielu ludzi.
Niebezpieczeństwo. Niech pomyślę. Wiem.
Masz zbyt wielu ludzi.
Niech pomyślę. Idźcie już. Niech tak będzie. Idźcie już.
Badania zakończone.
Niech pomyślę.
Las prowadzi mą włócznię.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Niech pomyślę.
Rada Druidów przesyła pozdrowienia.
Wiem. Idźcie już.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Oddam życie za tę ziemię. Życzenie.
Masz nowe jednostki do dyspozycji. Masz zbyt wielu ludzi. Badania zakończone.
Serio?
Masz zbyt wielu ludzi. Twoje oddziały zostały zaatakowane. Wielu ludzi.
Las prowadzi mą włócznię.
Masz zbyt wielu ludzi. Masz zbyt wielu ludzi.
Niech pomyślę. Wiem.
Rada Druidów przesyła pozdrowienia.
Masz zbyt wielu ludzi. Masz zbyt wielu ludzi.
Swój czy wróg? Tak, panie.
Masz zbyt wielu ludzi.
Las prowadzi mą włócznię.
Jam jest śmierć! Odejdźcie! Idźcie wydygańce do domu.
Masz zbyt wielu ludzi. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Las prowadzi mą włócznię. Las prowadzi mą włócznię.
Rada Druidów przesyła pozdrowienia.
Masz zbyt wielu ludzi.
Dobra. Mało drzew na driady.
Życzenie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Las.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Kto zatańczy z chochlikiem? Dobre pytanie.
Masz zbyt wielu ludzi.
Na wszystkie wieki.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
I mam demona.
Las prowadzi mą włócznię.
Badania zakończone.
Las prowadzi mą włócznię.
Rada Druidów przesyła pozdrowienia.
Dobra, zróbmy podgląd.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Sprowadzam zgubę.
Aż tak to nie szalej.
Oddam życie za tę ziemię.
Idźcie tu. Idźcie tu, idźcie tu.
Sprowadzam ból.
Masz zbyt wielu ludzi.
Słuchajcie.
Transformacja!
Ran.
Było blisko.
Ratujcie las.
Ogólnie gramy tak intensywnie, że zapominamy o łucznikach.
Badania zakończone.
Wspaniała wojna.
Prowadź nas dobrze.
Naprzód! Pierwszy dywizjon ofensywny.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Zdetronizować.
Ratujcie las. Arbos Toran.
<laughs> A oni przybyli, by walczyć.
Masz zbyt wielu ludzi.
Las Prowadzi mą włócznię. Las prowadzi mą włócznię.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
To zatańczy z chochlikiem.
Pożerać duszę.
Pożerać.
Tować w ciemnościach.
Masz zbyt wielu ludzi.
Prowadzam.
Las.
Udręka.
Las prowadzi.
Czy ja wywiodłabym cię w pole?
Jak te lata płyną.
Dużo nie brakowało.
Prowadzam. Ból. Zguba.
Zabij go.
Niech pomyślę.
O! Mają Lorda Bane'a, okej.
Badania. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Las prowadzi mą włócznię.
Chcesz odpoczynku? Wspaniała wojna.
I ja mam czym go pokonać.
O tak. Nie pożałujesz. Uważaj. Zabić wszystkich.
Pięknie. W samą porę. Chcesz odpoczynku?
Niebezpieczeństwo, mój panie. Nie tutaj.
Badania zakończone.
Nie opuszczaj mnie.
Badania zakończone.
Las.
Badania zakończone.
Wow.
Umiem tylko zabijać.
Jakiś szturm się szykuje.
O tak.
Wcale nie będzie tak lekko.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Bądźcie gotowi.
Las prowadzi mą włócznię.
Masz zbyt wielu ludzi.
Uważaj.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Uważaj. Zabić wszystkich. Nie pożałujesz. Zabić. O tak.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Inwazja naprzód!
Las prowadzi mą włócznię.
Rozjechać ich!
Rada druidów przesyła pozdrowienia.
Transformacja! Przybyliśmy, by walczyć, nie powalczycie. <laughs> Oni się nie nadają do tego.
Rada druidów przesyła pozdrowienia.
Inwazja! Zdominować!
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Badania zakończone. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mamy ile? 93. Przy trzech badaniach, dobrze. Zdominować. Zmiażdżyć.
Niebezpieczeństwo.
Uważaj!
Nie opuszczaj mnie.
Wspaniała wojna! Wspaniała wojna! Już zrobione! Jestem grabieżcą!
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Uważaj! O tak! Uważaj!
Transformacja. Mam włócznie, będę walczyć.
Mam dla ciebie niespodziankę.
Spalmy to nasze!
Zwyciężyłeś!
Spalmy to i tak! To nasze! Spalmy to nasze! Spalmy to i tak!
Zwycięstwo absolutne. Także blisko poziomu, pewnie przy 1800 będzie. Mamy wydyganą. Za piątego wchodzi. Wydygana gotowa do walki. Tak jest! Zwycięstwo absolutne po raz kolejny. A to był 32, jeśli się nie mylę, odcinek Bitwy o Etherię. Ja jestem Sharkens. A jeśli lubisz tego tematu gry, zostaw komentarz, napisz lajka i daj znać, czym ty grałeś w Warlords Battlecry 2. Do zobaczenia na następnych materiałach. Cześć!